Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Czechu, a to jest kolejny odcinek z e, Minecraft Hardcore. Tak, już drugi. Drugi odcinek i tak powiem wam, że e, pochodziłem trochę jeszcze. E, nie wiem, czy robiłem to na odcinku, ale tam zrobiłem jeszcze gdzieś waypointa e, o nazwie Wilki. Gdzieś on tam albo tam. O, dokładnie sam już nie pamiętam, ale to jest ten. Czyli tam są wilki. Więc y, będziemy na pewno potrzebować wilków do obrony własnej. Ym, I powiem wam tak, że pochodziłem trochę, pozbierałem troszkę węgla, żelaza i pasuje zrobić sobie coś, tylko nie wiem, czy zrobić botki, czy zrobić, wiecie, pięć, sześć, siedem, nie? Tylko że on mi dużo nie daje. Zróbmy sobie może leginsy. Leginsy mi może troszkę dadzą. No, to jest jakieś zawsze jakaś obrona. Ogólnie nie mam skina, nie załadował mi się, ponieważ wysłałem pierwszy odcinek z hardcora i dlatego jeszcze, i dlatego, y, no, mi nie działa. A więc tak, y, mamy trochę amu, nie powiem. Mm, nic dokładniej, nic poza tym, nie? Więc y, to sobie zostawię jakby co, to będę miał gdzie wrócić. Przespałem się przed odcinkiem zaraz, więc y, moje szczęście, nie będę musiał mm, teraz mieć nocy, znaczy wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, zabijmy może tego kurczaczka. Kurczaczek mi się przyda. Ogólnie zauważyłem, że one się respią co jakiś czas. Więc moje, dla mnie lepiej, szczerze powiem tak. Oj, już jakiś lag. Ale to może jest e, właśnie przez to, że wysyłam. No dobra. Chyba, Jezus, co jest? Chyba w dobrą stronę idę. Nie, w złą stronę idę. Nie, w dobrą stronę. Cholera. Czekajcie, tu coś jest. Uuu, tu jest kanion. Tu jest kanion. I świnki. I patrzcie, ile świnek. Och, cudownie. Hmm. Oczywiście, że je zabijemy, chociaż trochę. By mieć amu. Kurczaczków troszkę. Zajebiście trafiło mi się. Ja jestem szczęśliwy z tego powodu, nawet bardzo jestem szczęśliwy. Mm. Nie wiem, chyba sobie zejdziemy w tym odcinku tam, wiecie? Przynajmniej trochę zdobędziemy surowców, a to nam się przyda. Ogólnie już miałem spotkanie z zombie, wiecie, więc je-, jest fajnie, tak. Jest fajnie, zombie już, już był ze mną, już, już wiedział, z kim ma do czynienia.
Tak, ogólnie chodzi, w tej serii chodzi o to, że jak zginę, no to amen, tak? Nie ma żadnej... Po prostu zginę, świat mi się usuwa i, i koniec gry, koniec serii. Więc myślę, że ta seria nie będzie długa, ale myślę również, że nie będzie też jakaś nudna dla was. No. Zabijmy troszkę. Na pewno mi się przyda. trzynaście i osiem. No to już coś jedzenia jest. Szczerze powiedziawszy, już coś jedzenia jest. Z głodu nie umrę. Dobrze. Jeszcze, ta, zejdziemy sobie dzisiaj do tego kanionu. E, bo powiem wam, że na pewno nam się dużo surowców przyda. Będę potrzebował na jakieś, na jakąś zbroję. Mm, surowce, aby po prostu nasze kochane y, moby, które respią się w nocy, żeby nas nie zabiły. Tak. Dobrze. Tutaj są jeszcze jakieś. Zabijmy je. I szczerze powiedziawszy, powiem wam, że chyba w dżungli się osiedlimy. Tak. Chyba tak mi się... Tak mi się wydaje. Nie chcę tam spaść. Zjedzmy sobie może. Okej. Tam na dole może już postawimy piecyk, abym sobie mógł przygotować. Że profesjonalne to to schody nie są, no ale nie zagłębiajmy się w to. O cholera, nie mam cobblestone'a. Czekajcie, tu powinienem... O, nie było tak źle. No. <laughs> Dobrze. Workbencha musimy sobie zrobić. Tak, bo tam wszystko chyba... Ta, tam wszystko zostawiłem, więc... Więc, więc tak. Może... Mm, troszkę cobblestone'a jeszcze. Po, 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 aby zrobić piecyk. Piecyk, piecyk. Piecyk mi się też przyda również. Będę przepalać. Dobrze. Niech nam się przepala, a my zabieramy się za eksploatację. Eksplorację, Jezus Maria. Nie wiem, dzisiaj mam taki jakiś dziwny dzień.
Mm. O Boże. <clears throat> Powiem wam bardzo, że fajnie, że, mm, że nowa seria. Myślę, że dla mnie to jest jakieś, jakiś tam... E... Cholera, wiecie co? Sam już nie wiem, co mówić. Nie, myślę, że e, dla mnie nowa seria to coś, coś fajnego, bo jeszcze nigdy na hardkorze nie grałem. Więc dla mnie to też jest troszkę nowość. Szczerze, szczerze wam tak powiem, że troszkę nowość dla mnie. E, na pewno fajnie, bo... Na pewno fajnie, bo jeszcze nigdy nie grałem na hardcore, więc... Więc o shit. O shit. Tu się kryjesz, cycu. Podejdzie on pode mnie? A, bo on jest w cieniu. Fuck yeah. Tak, zabijmy jeszcze tutaj te zwierzątka. Znaczy świnki, trzeba je w końcu uratować. Bo jak wejdą, to już dupa, nie? Ogólnie chciałbym dużo wydobyć surowców. Bardzo dużo by mi się surowców przydało. Mm. Na to, abym o, mógł sobie już jakoś coś na pewno zbudować. Znaczy zbudować. Chodzi mi o to, że na pewno zainwestuję w, w dużej mierze na obronę. Bo wiecie, hardcore, nie? Więc postaram się zrobić jak najlepsze E Q. Eee, na pewno enchant musi być wysoki. I na pewno musi być dobry. Ale z expem będzie... Cholera, z expem, expem będzie gorzej. Bo, no wiecie, trzeba będzie dużo expa. No, aby coś zenchantować, musimy mieć exp. No, przepalaj się, przepalaj się. A nie, już mogę chyba zrobić. Cholera, nie mam... A czekajcie, czekajcie. Mam dwie, tak? No, nie działa. Muszę wydobyć trzy stone'a. Dobra. Akurat mamy już. Mm. Tak więc, nie wiem, już nawet zapomniałem, o czym mówiłem. Mm. No. I tak. Py- dało mi bardzo dużo osób pytań, em, dlaczego nie chcę nagrać nic z Gajosem. Szczerze chodzi o to, że ja naprawdę mogę z nim nagrać, co on tylko będzie chciał. Tylko ja się jego nie będę prosił o nic. Bo wiecie jak jest, nie? Jeżeli on da, da mi znać, że chce coś nagrać, to ja spokojnie z nim nagram, bo wiem, że y, pisaliście pod jego koment, znaczy komentarze pod jego filmem, czemu nic nie chce ze mną nagrać. Więc tutaj macie odpowiedź, dlaczego nie chce.
Więc jeżeli on będzie chciał, to ja, ja też będę i, i będzie dobrze. Więc to już zależy wszystko od, od jego, od niego i jak mu się tam będzie chciało. Czy będzie chciał coś ze mną nagrać, czy nie. Pytaliście się również o server, co z serwerem, co, czy będzie jakiś server, bo mówiliśmy, że możliwe, że coś stworzymy. Mm, nie wiem, Gajos nie daje żadnego znaku, że, że będzie chciał coś takiego robić, więc no, ja się też mu nie będę nic tam narzucał, nie? Pliki mogę zrobić, ale jeżeli on będzie chciał. No, mamy już jedenasty level, zajebiście szybko leci. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Widzę, że jest dziesiąta minuta, więc już trzeba będzie powoli kończyć. <clears throat> Ja tutaj sobie jeszcze oczywiście będę starał się wydobyć jak najwięcej tych złóż, aby jak najwięcej złóż stąd wydobyć, abym mógł coś z tym mm, mm, zrobić. Dobra, teraz przypalmy to i później będziemy przepalać to. Ale to już chyba poza odcinkiem. Już się noc robi, więc... Więc słabo. Dobra, niech nam się jeszcze to wydobędzie. Mam jeden. Znaczy muszę mieć, muszę mieć cztery nabudki, tak? Yy, oho, cztery nabudki. Więc jest słabo. Szczerze powiem, że jest słabo. Ja tutaj coś będę musiał jeszcze oga-, o, tutaj się może wkopię. Będę miał jakiś coś, coś muszę mieć, aby przetrwać tą noc. Mamy sobie coś takiego. Hmm, zakopmy się w stonie. Okej, idziemy lulać. Niekiedy jest tak, że właśnie respią się tutaj. Mam nadzieję, że w tym momencie się nic tu mi nie zrespi. No i dobrze mówię. Nie chciałbym, ale dobra. To już jest jedenasta, prawie dwunasta minuta, więc yy, ja kończę. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Zapraszam do kolejnego. Yy, pamiętajcie, że to jest seria hardcore. Jeżeli zginę, to koniec serii. Dobra, to wszystko. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa.